Dzień dobry moi drodzy, słowem wstępu, co się stało z moją skórą, dowiecie się tego z mojego vloga. Zawsze chciałem prowadzić kanał w zgodzie ze sobą, czyli bez udawania, bezwzględnego wyidealizowania świata. Także co? Zapraszam na film intro. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego podkład się warzy, dlaczego wygląda źle, dlaczego on pęka, rozwarstwia się i po prostu wygląda nieestetycznie. Zaczynamy. Nieodpowiednia pielęgnacja to jest bardzo duży czynnik tego, że podkład się warzy, ponieważ jeśli mamy skórę tłustą, a nakładamy coś bardzo tłustego, jakieś czegoś, co jest emolientowe, to w tym momencie to jest oczywiste, że podkład po kilku godzinach będzie się ślizgał i będzie się ześlizgiwał z naszej skóry twarzy. Jeśli mamy skórę suchą i nakładamy coś, co nie nawilży nam odpowiednio skórę, to w tym momencie również mamy coś takiego, że skóra przyjmie ten krem, wchłonie się, totalnie żadnej warstwy nie zostawi i w tym momencie podkład nie ma jak się przykleić, przyczepić do tej skóry. Dlatego tutaj trzeba z rozwagą używać pielęgnacji, a jeśli nie pielęgnacji, to odpowiedniej bazy. Znaczy najpierw pielęgnacja, a później odpowiednia baza pod naszą skórę. To znaczy mamy skórę tłustą, ale chcemy cały czas używać czegoś nawilżającego, czegoś tłuściejszego, na przykład ze skwalenem, masłem shea i tak dalej. To w tym momencie możemy się pokusić o bazę matującą, która będzie absorbowała nam sebum, czyli pielęgnacja będzie ładnie działała, a baza będzie działała właśnie już bardziej makijażowo, bardziej mm, kosmetycznie. Nie złuszczamy skóry, to znaczy nie złuszczamy skóry, nie robimy peelingów enzymatycznych, drobnoziarnistych. Wiem, że niektórzy z Was robią gruboziarniste peelingi, natomiast ja nie jestem absolutnie ich fanem. Tutaj złuszczenie jest przede wszystkim, na to stawiam bardzo, bardzo mocno, z tego względu, że jeśli mamy skórę, skórę po pierwsze no nawilżoną, to już powiedziałem, ale jeśli skóra jest taka bardziej złuszczona, pozbywamy się martwego naskórka, to w tym momencie odsłaniamy skórę. Ona jest gładka, pozbywamy się suchych skórek, zanieczyszczeń, no i mamy piękne, gładkie płótno do zamalowania, zakorektorowania, zapodkładowania. Dlatego pamiętajmy o tym, że złuszczanie skóry jest bardzo ważne i w zależności od potrzeb, tutaj indywidualna kwestia, jeśli lubimy mocniejsze złuszczanie, to warto złuszczyć tą skórę dwa razy, jeśli mamy taką dosyć oporną skórę. Jeśli mamy skórę trądzikową i bardzo wrażliwą, to raczej bym tutaj szedł w peelingi enzymatyczne, żeby bardziej nie rozdrażniać, nie rozdrapywać, nie podrażniać tej skóry. Czas powiedzieć trochę o narzędziach, które, którymi nakładamy podkład, korektor czy cokolwiek kosmetycznego, co nam się warzy. Po pierwsze, brudne pędzle, bardzo często to zauważam, szczególnie u kobiet dojrzałych, moja mama na przykład. Rzadko myję pędzle i zawsze jak jestem, to jej umyję te pędzle, ale wiem, że Wy też tak robicie. Natomiast umyte pędzle to jest podstawa do tego, żeby równomiernie nałożyć podkład. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Ale wiem, że jest, jest grono ludzi, którzy nakładają wszystko jak leci, podkłady, korektory, pudry, brązery, róże, rozświetlacze jednym beauty blenderem. Beauty blender to nie jest lek na całe zło, ponieważ ja zauważyłem, że beauty blender przepięknie rozkłada lekkie konsystencje, takie lejące się wręcz. Natomiast znowu, jeśli chodzi o ciężkie konsystencje, to w tym momencie najlepiej, przynajmniej mi się nakłada, takim zbitym, twardym flat topem, który ma kontrolę nad tym, gdzie ta pasta, taka cięższy podkład się rozkłada. I w tym momencie też zwiększamy krycie. Możemy doklepać później to gąbką, natomiast moim zdaniem aplikacja jest bardzo, ale to bardzo ważna. Nieodpowiednio dobrany podkład. Moi drodzy, jeśli mamy skórę tłustą i używamy rozświetlającego, nawilżającego, bardzo, ale to bardzo lekkiego podkładu w konsystencji, to w tym momencie nie możemy oczekiwać od podkładu, że nasz podkład się warzy, że nasz podkład e, wygląda po prostu źle po kilku godzinach. Dlaczego? Dlatego, że pod, podkłady na przykład dla cery tłustej powinny być bardziej zastygające. Nie mówię, że nie można tego używać, bo znacie moje zdanie. Ja nawet tłustą skórę bardzo mocno nawilżam i ja do bardzo tłustej skóry lubię używać lekkich podkładów. Natomiast tu się znowu tyczy technika pudrowania skóry, bo jeśli mamy skórę tłustą, tak się uczepiłem tej skóry, to w tym momencie taka skóra lubi puder, który jest wtłaczany, nie omiatany skórą na skórze, tak, pędzlem, tylko wtłaczany, właśnie typu na przykład Beauty Blenderem. Uzyskujemy bardzo mocny mat, bardzo mocne utrwalenie, zagruntowanie podkładu. Ewentualnie można jeszcze ten puder nałożyć przed podkładem. W tym momencie jest to taka technika, która niesamowicie przedłuża trwałość podkładu. Czy jest to dobre dla skóry? No moim zdaniem nie, chyba że używacie minerału, ale to też jest bardzo kontrowersyjne, więc na co dzień może nie, natomiast na jakieś wyjścia jak najbardziej. To samo tyczy się skóry suchej, odwodnionej, wrażliwej. Jeśli mamy właśnie taki typ skóry i używamy silnie matującego, zastygającego podkładu, to w tym momencie on może popękać i to może wy- wyglądać, jakby się podkład zważył. Ewentualnie mamy skórę suchą, używamy podkładu bardzo silnie zastygającego i matującego i dziwimy się, dlaczego my się świecimy. A to dlatego, że do naszych gruczołów łojowych przychodzi informacja, że hej, ja mam skórę suchą, a ja tutaj jestem wysuszona, więc muszę się nawilżyć sama, tak? Muszę sobie sama radzić, walczyć z tym i się zaczynam świecić. Dlatego trzeba uważać z tym, ponieważ możemy sobie rozregulować gruczoły łojowe i w efekcie ze skóry suchej możemy sobie zrobić kuku i będzie ona mieszana. A jak wiemy, skóra mieszana jest bardzo, ale to bardzo trudną skórą do ogarnięcia, do życia z nią, także, także uważajmy na to. I ostatnią moją radą to bardziej taka, bardziej psychicznie, ponieważ bardzo zauważyłem często, gdzie youtuberki albo blogerki, influencerki, instastory na YouTubie, na filmach mówią nam, że podkład, który owszem, no on ma tam dwudziestoczterogodzinny potwierdzone badaniami i tak dalej, trwałość. Natomiast zawsze powtarzam, podkład to nie jest tynk. Podkład to nie jest cement. To nie jest coś, co powinno być na skórze dwadzieścia cztery godziny, a nawet dwanaście godzin. To nie jest kosmetyk, który ma wytrzymać dwanaście godzin bez nienaruszonego stanu. Więc jeśli taka youtuberka, która to nagrywa i mówi, e, minęło dwanaście godzin i tu mi się wytarło, tak odrobinę mi się tu wytarło, tu trochę mi poschodziło, tu mi trochę zaczę-, zaczęło się świecić, to w tym momencie ja się zastanawiam, kobieto, czego ty chcesz od podkładu, od kosmetyku? dwanaście godzin i tu ci się trochę powycierało, tu ci coś przebija tylko, no to to jest super efekt moim zdaniem. I ja czasami się łapię za głowę, daję H D, włączam na, na telewizor, żeby jak najbardziej zobaczyć ten obraz w pełni, przechylam go, bo to wiadomo, kontrasty są. Mówię, kurczę, ten podkład super wygląda, czego ona się czepia? Ja wiem o tym, że na filmie czasami dużo nie widać i pewnie mój rumień i tak dalej. Też się zapytacie, o co ci chodzi, przecież nie masz tak źle, ale ja po prostu się czuję ze sobą tak średnio, dlatego wolę o tym powiedzieć. Wracając do tematu, nie oczekujmy od podkładu, nie oczekujmy od korektora i produktów płynnych, że one nam będą w nienaruszonym stanie wytrzymywać po dwanaście godzin. Po prostu nie ma czegoś takiego. Tak jak wcześniej powiedziałem, można się posłużyć techniką przypudrowania, podkład przypudrowania, ewentualnie na podkład dać puder, ewentualnie zrobić ten, tą metodę przypudrowanie, podkład przypudrowanie. Jeśli wiemy, że wyświecamy się za bardzo na nosie, na czole, to w tym momencie zrobić tą technikę tylko w tych miejscach, a resztę zostawić w spokoju. Tak jak powiedziałem, nie chcę tutaj mówić, że kosmetyk powinien wytrzymać dwanaście godzin, bo trzeba dać troszeczkę takiego dystansu temu, ty, tym kosmetykom.
A nie oceniać tak naprawdę bardzo, bardzo z bliska, bardzo szczegółowo, bo to jest tylko i wyłącznie podkład, to jest tylko i wyłącznie kosmetyk, więc nie miejmy zbytnio wymagań takich, że ten podkład, czy, czy korektory, czy, czy produkty płynne będą nam się utrzymać przez dwadzieścia cztery godziny. No bo nie będą, moi drodzy. I nie uwierzę, że jakikolwiek podkład nie, w nienaruszonym stanie, w totalnie nienaruszonym stanie wytrzyma dziesięć, choćby dziesięć godzin, bo nie ma czegoś takiego i nie dam sobie tego wmówić. Moi drodzy, chciałem Wam trochę poopowiadać o moich spostrzeżeniach, z tego względu, że ja wiem, tych, tych porad na, na temat ważenia jest mnóstwo, dlatego wybrałem takie, które nie powtarzają się najczęściej, bo po co mam robić wideo z tymi samymi sztandarowymi poradami, tylko dla kliknięcia. Chcę, żeby czegoś się dowiedzieliście z mojego kanału, więc mam nadzieję, że pewne rady tutaj sobie przechwycicie i wprowadzicie w życie. Oczywiście, jeśli chcecie, zapraszam Was do kolejnych filmów. Tu Wam się wyświetla, tu może być odnotacja, takie, takie kółeczko, na które możecie kliknąć i zasubskrybować mój kanał. Moi drodzy, nie chcę robić tego dla powietrza, dlatego to jest bardzo, bardzo ważne dla mnie. Także subskrybujcie kanał. Zapraszam również do innych filmów, bo treści tego typu i innych będzie się pojawiało więcej. To co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!